Cześć grzybofile! Witam Was serdecznie dziewiętnastego października w kolejny mroźny poranek, czwarty już z rzędu, jaki spędzam na Pogórzu Przemyskim, a właściwie jakim witam następny dzień grzybowych poszukiwań. Choć po raz pierwszy z tego właśnie miejsca podczas tego mojego właśnie pobytu tutaj, w tych stronach. Minione trzy dni spędzałem w zupełnie innej dolince. No a ta, cóż, była cudowna wiosną, gdy było tutaj pełno kwiatów, życie budziło się z zimowego snu, było wspaniale, przepięknie. Wcale nie gorzej było w ubiegłym tygodniu, gdy jeszcze liście co prawda nie opadły, bardzo wiele się przez te kilka dni zmieniło. W ogóle jeszcze się nie żółciły, może dopiero zaczynały na drzewach się żółcić, ale było tutaj już wówczas pełno interesujących mnie gatunków grzybów. Tak więc myślę, że teraz, następnego tygodnia, również uda mi się coś grzybowego tutaj znaleźć. Co prawda słońce jeszcze tutaj nie wpada, póki co jest schowane za pobliskim wzgórzem, ale ja już powoli będę sobie szukał odpowiednich miejsc do fotografowania grzybów. Najbardziej rzucają się tu w oczy rzecz jasna opieńki, jako że rosną stosunkowo wysoko, ale nie o grzybobranie mi dziś chodzi tak bardzo, jak o znajdowanie grzybowych ciekawostek i rzadkości. No bo jednak we ściółce usłanej dywanem z jesiennych liści nieco trudniej będzie mi teraz coś dostrzec. Tydzień temu to zupełnie inaczej wyglądało. To jest niewiarygodne. Wiem, powtarzam się, ale ciężko mi wręcz uwierzyć, jak bardzo może się zmienić wygląd tego fragmentu lasu, tej dolinki na przestrzeni tak niewielu dni. No ale myślę, że sytuacja grzybowa jakoś drastycznie pogorszyć się nie powinna. Nadal mamy jesień, jest stosunkowo ciepło. Co prawda noce są chłodne, ale jeszcze nie na tyle, aby zatrzymać wzrost grzybów należących do gatunków jesiennych właśnie.
Poza tym zapowiada się kolejny, słoneczny, bezchmurny, cudowny jesienny dzień, więc jakże mógłbym go nie spędzać w lesie? Na słońce zresztą nie musiałem długo czekać. W samą porę tu przybyłem. Mamy godzinę wpół do dziesiątej. Po ubiegłotygodniowej wizycie w tejże dolinie wiedziałem, że to jest właśnie dobry moment, aby tutaj przybyć. No i właśnie tym razem na dłuższe poszukiwanie, trwające więcej godzin, a więc też rozpoczynam je przez to o wiele wcześniej. No i skupiając się właśnie na tym fragmencie, na tejże cudownej dolince, kiedyś stanowiącej zamieszkany teren. Mieściła się tutaj wioska, o czym zresztą mówiłem Wam już w moim pierwszym wiosennym filmie stąd. No a teraz całą dolinę pochłonął las, przez co mamy jej urodę dawną, dostrzegalną, choćby w postaci właśnie gdzieniegdzie jeszcze widocznych drzew po zdziczałych sadach. No ale jednocześnie las tutaj się rozpanoszył i sobie doskonale poczyna, zagospodarowując ten piękny teren. Z udziałem grzybów oczywiście. No powiem Wam, że już pewne znalezisko robi wrażenie. Skradałem się do niego tak trochę niepewnie, nie będąc pewnym właśnie, co to jest. Zza drzewa zaczęło się coś wyłaniać. Myślałem, że to może będzie jakiś garnek, czy jakiś inny artefakt, a to jednak element natury. Spójrzcie, jaka bomba grzybowa. Olbrzymi owocnik. Gatunku, który po raz pierwszy na moich nagraniach będziecie mieli okazję, macie teraz okazję zobaczyć. Niezwykle mnie cieszące znalezisko. Do niedawna jeszcze, jeszcze parę lat temu znajdujące się pod ochroną prawną, mianowicie purchawica olbrzymia. Grzyb jadalny. No i widzicie chyba tę skalę. On ma z czterdzieści centymetrów na trzydzieści, taki troszkę owalny. Na może jakieś dwadzieścia pięć wysokości. No, powiem wam, że akurat purchawicy olbrzymiej się tutaj nie spodziewałem. No bo ona z powodzeniem może sobie rosnąć choćby na łące, nie potrzebuje wcale lasu. Tutaj wyrosła sobie pod drzewem. W takich właśnie zaroślach, takim trochę łęgowym lasku nad strumykiem. No i takie właśnie sobie środowisko ten rzadki grzyb jadalny, przypominam, wybrał. A wymiary przyznacie chyba, że ma całkiem zacne.
W sumie to nawet cieszę się, że ten owocnik pojawił mi się właśnie w lesie, a nie na terenie otwartym, nie na łące, gdzie sfotografować go byłoby trudniej w pełnym słońcu. Tu mamy sympatyczne, lekkie cienie, słońce prześwitujące przez liście. Całkiem odpowiednie środowisko do fotografowania go. Odkroiłem jej kawałek i widzicie, w środku już jest w pełni dojrzała. Ma tutaj taką bardzo mięciuteńką, bardzo przyjemną nawet gąbeczkę. Tak mówiąc w sposób mocno upraszczający. Ta warstwa z zarodnikami taka właśnie jest miękka, mokra. Jak widzicie, podatna bardzo na nacisk i naprawdę przyjemna bardzo w dotyku. No i skórka, która ją okrywa, stosunkowo cienka jak na rozmiary tego owocnika. Skórka jednocześnie pokryta takim wzorkiem, jak widzicie, jakby jakieś żyjątka drążyły sobie alejki, trochę tak to wygląda. Miejscami żółknąca, no i sam środek też, taki troszkę jak dojrzałe rurki u prawdziwka, żółto-oliwkowy. Tak oto już mamy pierwszą grzybową rzadkość, a przecież dzień się dopiero rozpoczyna. Ruszajmy więc dalej.
Ta dolina jest piękna zresztą nie tylko z poziomu ziemi, ale i z lotu ptaka, tak więc nie mogłem odmówić sobie tego krótkiego przelotu. A w międzyczasie ociepliło się na tyle, że <laughs> wreszcie mogłem ściągnąć czapkę, nie mówiąc o innych elementach odzieży górnej i dolnej, które mnie dogrzewały w ten wówczas mroźny poranek, a teraz już całkiem ciepłe jesienne przedpołudnie. No a co do ziemi, na ziemi faktycznie widzę już mniej owocników grzybów, dosłownie owocników, niekoniecznie gatunków, no bo w makrofotografii grzybów ważne jest dla mnie, aby znaleźć obok siebie, no bo inaczej trudno to logistycznie rozegrać, dwa owocniki tego samego gatunku. Jeżeli mówimy o grzybach mających kapelusz, coś pod nim, typu blaszki, pory. Jeden z tych owocników chcę mieć od spodu właśnie widoczny na zdjęciu, na tym samym zdjęciu, jednocześnie mając owocnik niewydobyty z podłoża i widoczny również od boku, od góry. No a tutaj, jak już, to mi się trafiają właśnie pojedyncze owocniki. No ale narzekać nie zamierzam, przez to bardziej rozdwajam, staram się rozdwoić, podzielić mój wzrok. Rozdwoić to może nie jest dobry pomysł. Pomiędzy podłoże, ściółkę, a właśnie drzewa, które na niej leżą. No bo nadrzewne grzyby też mi się marzą, przeróżne, rzadkie, które mogłyby tutaj sobie rosnąć w takim właśnie opuszczonym ala rezerwacie, naturalnym rezerwacie przyrody, no bo nie ma tu żadnej ingerencji człowieka z tego co widzę. Powalone drzewa pozostają powalo- powalonymi drzewami. Po prostu sobie tutaj gniją, rozkładają się, zostają zajęte przez grzyby. Więc żyć nie umierać dla grzybów, w tym rzadkich, a takich, jak wiecie, na Pogórzu Przemyskim nie brakuje, a jednocześnie w planowanym Turnickim Parku Narodowym. Więc póki Parkiem Narodowym ten teren nie jest, no to szukam na całego do woli, gdzie mi się podoba, bez żadnych dodatkowych zezwoleń.
Hmm, a gdy już natrafiam na owocniki jakiegoś interesującego w miarę gatunku grzyba, czyli najlepiej takiego, którego nigdy nie obfotografowałem, w ilości więcej niż sztuk jeden, no to albo jest, są one objedzone, albo za stare, bardzo stare, gdzie nie widać takich uniwersalnych, jednoznacznych cech danego gatunku, albo bardzo młode, również ten sam powód, dla którego nie są one dla mnie atrakcyjne. No ale cóż, zaczęliśmy z grubej rury, mocnym naprawdę akcentem, purchawica olbrzymia, no i ciężko go będzie przebić, ale z drugiej strony, gdybym wówczas od razu, mam na myśli, nie znalazł tak szybko właśnie tak interesującego, rzadkiego gatunku, to chyba troszeczkę bym już zaczynał się stresować, a przynajmniej smucić. Pewien pesymizm by się wkradł co do dalszych poszukiwań, a tak i tak wiem, że już jest dobrze. No i druga jeszcze połowa świetlistej części dnia przed nami. No ale nie przesadzajmy już z tym marudzeniem. Od czasu do czasu trafi się coś do sfotografowania. No cóż, cztery i pół godziny poszukiwań za mną. Najbardziej interesującą mnie grzybowo część tej doliny już sprawdziłem. Zbyt wcześnie, by wracać. Jednocześnie nie wydaje mi się, żebym nagle tutaj jeszcze nie wiadomo co znalazł, więc kolejna godzina spędzona tu może mieć średni sens. Liście faktycznie utrudniają znalezienie grzybów naziemnych, a ja faktycznie może trochę nawet za bardzo rozglądałem się też po pniakach, licząc też na grzyby nadrzewne, ale absolutnie nie zamierzam na wynik tej części dzisiejszych poszukiwań narzekać, jako że purchawica olbrzymia, sami rozumiecie, mógłbym sobie o niej tylko marzyć. Nigdy jej nie pokazywałem, więc bardzo się cieszę, że ją znalazłem. To tylko pokazuje, że naprawdę dowodzi kolejny raz już, że trzeba być zawsze przygotowanym na niespodzianki leśno-grzybowe. Niekoniecznie nastawiać się na jeden konkretny czy kilka konkretnych celów poszukiwań, bo możemy znaleźć coś zupełnie innego, ale nie mniej interesującego. Tak było i dziś, ale dzień jeszcze końca nie dobiega. Korzystając więc ze słońca, które jeszcze przez parę godzin powinno wystarczająco poświecić, przemieścimy się teraz więc do pewnego miejsca, które w ubiegłym tygodniu Wam pokazywałem i rosły sobie w nim piękne, młode owocniki pewnego rzadkiego gatunku grzyba. Może niektórzy z Was skojarzą, wierni widzowie, o jakim gatunku mowa. Bardzo chętnie zajrzałbym do niego właśnie podczas obecnej wizyty w tej części Polski, a dziś jest chyba ku temu idealna okazja, zwłaszcza że jutro już ten teren opuszczam. Jak zapowiedziałem, tak też zrobiłem. Witajcie więc u progu dość gęstego, jak widzicie, lasu świerkowego, skrywającego pewien rzadki gatunek, którego tutejsze stanowisko z chęcią ponownie odwiedzę. Mam nadzieję, że jego ubiegłotygodniowych owocników żadne robale nie pożarły, bo to różnie może oczywiście być. Ha, są! Tylko trzeba się do nich jakoś dostać. Nawet wcale tak bardzo nie podrosły, jak mogłoby się wydawać. Biorąc pod uwagę, że cały tydzień ich nie widziałem, za to troszkę podeschły. Nie są już tak nawodnione, jak w minionym tygodniu właśnie. Są to oczywiście owocniki łopatnicy żółtawej, gatunku naprawdę rzadkiego, znajdującego się na liście grzybów rzadkich z kategorią krytycznie zagrożony wymarciem. Trochę ich tu jest, biorę się więc do fotografowania, póki warunki oświetleniowe są wystarczające. Choć i teraz idealne one niestety nie są. Za wiele owocników do fotografowania, do wyboru, do zdjęcia tutaj niestety nie miałem. Jest ich tutaj malutko, jak na znane mi stanowiska. Świerkowy lasek, zagajnik, więc żegnam, choć nie żegnam jeszcze tych stron. To nastąpi jutro. Jeszcze jedno miejsce, do którego koniecznie muszę Was zabrać, chcę jutro odwiedzić. Zaś już pojutrze ruszę na kolejną kilkudniową wyprawę w zupełnie inny rejon Polski. Abyście więc następnych moich filmów nie przegapili, to serdecznie zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę też wdzięczny za komentarz, za łapkę w górę, a jeszcze bardziej za dołączenie do grona wspierających. Tymczasem dziękuję Wam za dziś. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!